To słuchajcie, dzisiaj wyjątkowo z terenu, ponieważ z okazji 6. rocznicy powstania teobańkologii chcę wam coś powiedzieć w inny sposób o jakiejś historii i dokąd pragnienia człowieka prowadzą. Jestem w Arboretum pod Oleśnicą. Kto dostał e-maila <laughs> ode mnie w ostatnim czasie, to właśnie tutaj. Właśnie chodziłem sobie boso. Tak sobie chodziłem. Właśnie. I chcę wam opowiedzieć o takich momentach trudnych w historii, z czego to się wzięło i dlaczego pragnienia tutaj były decydujące. I w ogóle chcę wam udowodnić też, że jeżeli ktokolwiek wam mówi, że Pan Bóg stoi na przeszkodzie waszych pragnień, to co najwyżej powiem, tych zachcianek naszych to tak, stoi na przeszkodzie, bo one nas niszczą, ale te głębokie pragnienia sam daje, później je realizuje, później daje radość, później daje odczuć, jaki jest kochany. No. To najpierw sam początek teobańkologii, czyli zachwyt Bożą miłością i pragnienie, żeby przekazywać innym. Moja mama ma taką właściwość, że jak coś ją zachwyci, to wszystkich woła dookoła i na przykład tak raz mnie woła: Teodor, słuchaj, zobacz, jakie pingwiny tutaj, o, zobacz, jak ładnie wyglądają, o, jak sobie jeżdżą po lodzie. No właśnie, i ja miałem coś takiego w sercu, żeby dzielić się tym, czym się sam zachwyciłem, tą Bożą miłością. I ewangelizowałem w pociągu jako tam nastolatek, czy tam dwudziestolatek. I gdzieś tam ewangelizowałem na ulicy i bardzo chciałem, żeby jak najwięcej ludzi dowiedziało się o tym, że taki wspaniały plan Pan Bóg ma na twoje życie. <laughs> I gdzieś to pragnienie narastało, żeby to jak największa liczba osób usłyszała, żeby jak najwięcej osób było zbawionych, żeby uczestniczyć w tym dziele budowania Królestwa Bożego. Oczywiście nie, że teraz ja i nikt inny, tylko razem po prostu. Zresztą to się wszystko zaczyna realizować i to był początek teobańkologii, zachwyt Bożą miłością i pragnienie: ludzie, zobaczcie, jaki Pan Bóg jest dobry, On was kocha, zobaczcie to, chcę wam o tym opowiedzieć, jak On po prostu każdy może być świętym, każdy może doświadczyć tej Bożej miłości. Tylko trzeba chcieć i naprawdę później trzeba sprzedać wszystko i kupić tą jedną perłę Ewangelii. No, tak się zaczęło. Przed chwilą w jakieś mrowisko <laughs> usiadłem. Szukam jakiegoś dogodnego miejsca, żeby wam opowiedzieć o takich momentach najtrudniejszych i najpiękniejszych w historii teobańkologii. Początki były dla mnie bardzo trudne. Czasami po prostu wątpiłem w to, czy ja to udźwignę wszystko. Głównie fanpage się rozwijał i tak sobie myślałem właśnie, czy rozmawiałem z kierownikiem duchowym, czy ja to udźwignę, czy ja nie powinienem po prostu siedzieć w konfesjonale, na katechezie i tych rzeczy robić. I było już o mały włos niemalże, żeby Powiedzieć sobie, nie, bez sensu ta teobańkologia. No to jeszcze były czasy, jak tam niedużo osób się modliło. Były transmisje na żywo Q&A z pytaniami, odpowiedziami, na których gromadziło się 300 osób mniej więcej. Później to się przerodziło w modlitwy, medytacje. No i miałem wątpliwości, ale pragnienie pozostawało i ono nie odpuszczało. Jak będę w mrowisku, to zaraz stąd się też ewakuuję. Później pomyślałem sobie, żeby robić co tydzień w środę o 20 transmisję różnych modlitw różnego rodzaju. Trochę taka modlitwa wstawiennicza, którą teraz mam o 21:15. Nie bardzo miałem ludzi do tego. Przez pół roku jakoś tak chodziłem z tym tematem, żeby wyjść z jakości telefonu, podpiąć jakiś mikser, mieć jakiś instrument, ale widziałem, że posłuchaj, ani nie mam człowieka, ani nie mam sprzętu, ani nie mam pomysłu, ani rozwiązań technicznych. Pół roku po prostu nic, nic. A jak o Darku, który jest codziennie teraz na transmisji, myślałem, to sobie myślałem, nie no, gdzie ja będę z nim współpracował. A później <laughs> okazało się, że stał się filarem i jest do dzisiaj właśnie tych naszych działań. U niego też w domu prywatnym się zbieraliśmy na te modlitwy o 20. No i przyszły obostrzenia w 2020 roku, o czym wiecie, i wielka misja różańca o 20:30. To był trudny czas dla mnie, ponieważ praktycznie wszystko, co od strony YouTube'a, ustawień, grafiki robiłem sam. No rzeczywiście miałem pomoc w postaci śpiewających osób i tam, no powiedzmy tam kabelków i tym podobnych, ale reszta była dla mnie trudna, tym bardziej, że miałem parafię, miałem jeszcze katechezę. Ale Pan Bóg jakoś poprowadził i dał natchnienie do tego, żeby codziennie modlić się na różańcu, rozwijać, nie odpuszczać. Po miesiącu już taki zajechany i taki trochę, wiecie, z jednej strony bardzo szczęśliwy tym, co się dzieje, ale z drugiej strony najzwyczajniej w świecie zmęczonym. Zapytałem was, społeczności, czy pomożecie mi w tym, żeby lepiej to zorganizować, żeby ludzi zatrudnić, żeby mogli mieć umowy, żeby to nie było po godzinach wolontariat ich, albo ewentualnie po godzinach jakaś, nie wiem, praca dla parafii Królestwa Bożego, cokolwiek podobnego, tylko żeby oni tylko tym się zajmowali i utrzymywali w ten sposób swoje rodziny. Dużo osób się zadeklarowało, więc mogłem pójść w tym kierunku i powoli budowałem zespół, który coraz, coraz wydajniej, coraz lepiej, coraz skuteczniej mi pomaga. Później się pojawiły komentarze biblijne, różne wasze podpowiedzi, co można byłoby jeszcze zrobić. Pierwsze wyjazdy, <laughs> niesamowicie dla mnie, niesamowite wspomnienia mam z nimi związane. A potem myślę o tym, żeby nagrać swoje piosenki. Były kawery różnych piosenek.
Chodziło to za mną, ale <laughs> wiedziałem, że to wymaga czasu, że to nie są sprinty, ale trzeba w maratonie jakoś to przebiec, ten temat. Powoli, powoli tworzy się ta płyta. W ostatnim czasie dużo Wam o tym opowiadam. Wyszedł teledysk, piosenka To moc w słabości. Planujemy inne. We wrześniu, daj Boże, będzie właśnie, ukaże się płyta. Mam tu na myśli nie tylko taki krążek CD, ale platformy streamingowe, część będzie na YouTubie. Tyle, ile damy radę, bo to też trudne i czasochłonne, finansochłonne i tak dalej. Na pendrive'ie też będą dostępne. No daj Boże, żeby każdy mógł skorzystać i po prostu modlić się tymi pieśniami. Co przyniesie jutro? Mam jakieś plany, które Wam przedstawiałem w innym filmie, ale też będę się Was podpytywał. Oczywiście moich przełożonych będę też się pytał, jak oni to widzą. Bardzo chcę być z nimi w jedności i potrzebuję Was, żebyśmy pięknie się rozwijali na Bożą chwałę, pożytek ludzi. Potrzebuję apostołów, którzy staną za mną i powiedzą: proszę księdza, pomożemy, <laughs> bo ja sam nie zrobię wszystkiego. I bardzo dziękuję Wam, że mogę być w tym momencie po 6 latach kapłaństwa i po 6 latach teobańkologii, bo zaraz na początku po święceniach założyłem właśnie fanpage i kanał YouTube, później doszedł TikTok, później Instagram i chcę razem z Wami działać dalej. Dziękuję za to, że jesteście. Bardzo dziękuję tym, którzy się za mnie modlą. Bardzo dziękuję darczyńcom, bo bez Was by tego nie było. Po prostu by nie było. No chyba że Duch Święty by zostawił nie wiadomo co, <laughs> jakieś środki bezpośrednio zadziałał, ale myślę, że nawet lepiej zadziałał, bo dzięki temu takiemu brakowi mojemu mogę Was zaangażować i możemy to razem robić, a nie tylko robić to dla Was. I z terenu serdecznie Was błogosławię. Proszę Was, zerknijcie na te linki, które są w opisie, które są podpięte też w komentarzu. Możecie dać znać, od kiedy Wy jesteście na teobańkologii, jak znaleźliście, czy ktoś Wam polecił, czy po prostu samo się wyświetliło. Jak stary, dobry numer <laughs> zrobicie, czyli łapka w górę, po to, żeby więcej osób zobaczyło. Też będę Wam wdzięczny. Jakiś jednak mrówka jest. To znak, żeby to zrobić, no. I proszę zerknijcie w ten link, zwłaszcza www.teobankologia.pl /plyta. Tam zerknijcie, w opisie i w podpiętym komentarzu znajdziecie ten link. Przeczytajcie, jeżeli to dobry czas dla Was, żeby wejść w misję, być współtwórcą tej płyty. Bardzo Was o to proszę. 27 maja mam nadzieję, że widzimy się albo online, albo w Sanktuarium Relikwii Drzewa Krzyża Świętego w Wałbrzychu na ulicy Jana Pawła II. Bardzo liczę na to, że to będzie piękne czuwanie przed zesłaniem Ducha Świętego. Tak, błogosławię Was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zerknijcie, co Wam się tu wyświetli. Amen.